Siema, witajcie, z tej strony KRZYCHA bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki informacyjny odcinek, nie z żadnej gry, tylko informacyjny odcinek. I generalnie przejdźmy już może do pierwszego tematu, czyli do nowego Discorda. Taki szybki odcinek dzisiaj. Nowy Discord. Będzie tam Discord z różnymi kanałami. Jest to już ten Discord zrobiony, więc w opisie tego filmu będziecie mieli pierwszy link w opisie do Discorda, więc będziecie mogli sobie wbijać. No i generalnie tam będą kanały, tam już są te kanały, na przykład gierki, tam nagrywki z widzami i tam możecie się zgłaszać do mnie na jakieś customy, konkursy, czy jakieś po prostu gierki na odcinkach. No i również jakieś tam pogadanki, pytanka, możecie pisać w Discordzie, możecie też sobie pogadać, widzowie z widzami, no i ze mną. No i oczywiście słuchajcie, tyle myślę, że z Discorda. To jest taki szybki generalnie odcineczek, ale w sumie fajnie by było, gdybyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję, napisali jakiś komentarz, no i do subskrypcji dodali dzwoneczek, no i komentarz jakiś tam dodam, tak, no i generalnie dodam na spokojnie. Słuchajcie, też jest taka jedna informacja ważna, to jest ważna taka, że streamy dotychczas robiłem na Twitchu, na którego też was zapraszam, ponieważ możliwe, że będę dalej je robił na Twitchu, ale też możliwe, że będę je robił po prostu już na YouTubie. Dzisiaj zrobię taki testowy stream na YouTubie, zobaczymy, jak się przyjmie. W sumie tyle. Zobaczymy. Jak przyjmie się lepiej, na przykład będzie też lepiej to wszystko chodzić, ale też wątpię w to, ponieważ w OBS jakoś mi tak średnio z mikrofonem i w ogóle z jakością gry. Najlepiej jest właśnie w Twitch Studio tam robić streamy. No ale tyle, zobaczymy. Wpadajcie na mojego Twitcha, nazwę będziecie mieli w opisie. Link chyba też, zobaczymy. No i generalnie jeszcze dodatkowo możecie wpaść, w sumie zostawić subskrypcję na tym kanale, ponieważ fajnie by było. No i generalnie wbijamy 10 subów, a na 10 subów będzie fajny customik z Fortnite'a. A emotkę za 200 fałdolców bodajże, zobaczymy, albo jakiś konkursik, zobaczymy. No i generalnie mam nadzieję, że wbijecie. Mamy chyba 8 subów na kanale. Ten duży przyrost subskrypcji jest dosyć duży, ponieważ dotychczas na moim kanale było zaledwie 4 subskrypcje. Teraz jest więcej razy 2, ponieważ jest 8. Wbijamy 10, no i potem mam nadzieję, że wbijemy jeszcze 15 i w ogóle, w ogóle i w ogóle. Mam nadzieję. No i generalnie to wszystko w sumie, co chciałem wam powiedzieć na temat YouTube'a, streamów i Discorda. Teraz przejdźmy może do takiej informacji bardziej z Fortnite'a, czyli do nowej aktualizacji, której niestety nie widzicie, że mi się robi. No ale po prostu robi mi się. Teraz jest czarny ekran, może wam jakieś tam dodam efekty, żebyście chociaż nie oglądali samego czarnego ekranu. Przepraszam was za to.
Ale po prostu nie mam żadnej gry odpalonej, a mogłem to zrobić, no i wtedy byłoby łatwiej. No ale generalnie dobra, let's go. To jest szybki odcinek, muszę go szybko zrobić. No i zaraz go też wstawiam pewnie, więc let's go. No i słuchajcie, jeszcze przed tym chciałbym was zaprosić do tego, żebyście po prostu subskrybowali ten kanał z dzwoneczkiem, ponieważ wbijamy te 10 subów, no i robimy jakiś konkursik z widzami, no i co? Tyle. Okej, więc co do nowej aktualizacji, która właśnie mi się zrobiła. Słuchajcie, jest mega fajna. Dodali tam Neymara. Epic Games dodało Neymara, no i generalnie zaraz pewnie też będziecie mogli zobaczyć, jak ten Neymar wygląda i w ogóle. Myślę, że za chwilę, ponieważ jak mi się to wszystko odpali, to będę mógł po prostu to zrobić, więc stawiam, że po prostu będzie fajnie. Więc czekajcie chwileczkę, ja tutaj sobie odpalę Fortnite'a. Aha, ładowanie jest ok. W takim razie ładowanie to są chyba końcówki pobierania? Nie. Nie mam żadnych zadań. W takim razie słuchajcie, no ładuje mi się Fortnite. No i za chwilę let's go. Słuchajcie, odpalić sobie go. No bo jak? Dobra, więc za chwilę do tego przejdziemy. Najpierw chciałbym was poprosić, żebyście po prostu wbili na tego Discorda, jeśli chcecie po prostu wbić i tam też być dosyć aktywnym, żebyście po prostu mieli coś tam jednak zrobione. W sumie tyle. Dobra, w takim razie generalnie to będzie to wyglądać mniej więcej tak z streamami, co do streamów jeszcze, że to wszystko będzie inaczej w ogóle zrobione, ponieważ inaczej będzie to też ogarnięte. No stawiam też, że będzie to po prostu inne niż zawsze. No i będzie to inne niż zawsze. Teraz chciałbym wam pokazać Discorda, ale chyba nie mogę, ponieważ OBS mi go nie załapuje. Zobaczymy. Czekajcie, jakieś filtry dam, nie wiem, zobaczymy potem, zobaczymy. Niestety nie działa, więc czekajcie. Obraz niestety też nie ma. Dobra, jakiś obraz też, ale dobra, tam, nie wiem, może wytrzymacie na czarnym ekranie, przepraszam tak to za to. No i w sumie tyle, bo lecimy tutaj. W sumie tyle. Tak jest. Słuchajcie, jeśli do tego jeszcze na Discorda, to tam jest to skrót WK, to jest ponieważ jest widzowie Krzycha i generalnie tam są takie kanały jak kanały tekstowe to ogólny, pomysły na filmy i pytanka. Kanały głosowe to ogólne, rozmówki, nagrywki z widzami. Więcej kanałów pewnie jeszcze będzie, no i tam jakieś rangi dodam, będzie kozacko po prostu. Ja mam na razie rolę Everione, potem zobaczymy, może dodam jeszcze jakąś rolę, zobaczymy. W sumie to tyle, no i co, no nie wiem, czy odpalę tego Fortnite'a, chyba się nie uda, więc tak to was za to przepraszam. Ale na razie musi też mi się coś, jest ładowanie na Epic Games u mnie. Więc słabo. Mógłbym zrobić generalnie streama z nowej aktualizacji, ale teraz obecnie nie mogę.
No i tyle, słuchajcie, co do tego odcinka. Myślę, że tak, nie będę już przedłużał. Taki film normalny, informacyjny, no i co, tyle. Więc co, myślę, że jeśli film wam się spodoba, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, możecie napisać jakiś komentarz. No i do tej subskrypcji dodać dzwoneczek. No i tyle, słuchajcie. Wbić na Discorda, wszystkie linki będziecie mieli w opisie do wszystkich rzeczy, po prostu jakie tam będą. No i co, myślę, że to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!